A wy wszystkim, z tej strony Bartek, zaczęła się promocja na kapsuły, więc od razu postanowiłem, że nagram ten filmik. Robię wam opening. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
2 hours later.
22. 22 kapsuły do otwarcia. Tego myślę, że mamy i autografy, i stickers, i te legendy, więc po prostu sobie otworzymy i... Oczywiście przepierdolę 30 zł, bo jak żeby inaczej. I pierwsze co leci, o Cloud9, dobra. Jakoś tak coś trzeba wrzucać, czy zbieram się do Hide and Seeka, zbieram, ale cały czas mi coś wyskakuje, więc wpadłem na pomysł, że przecież jest promocja, dzisiaj dosłownie wpadła przed chwilą. Sprzedałem na szybko swojego kałacha, sprzedałem na szybko AWP, nie dość, że mam nowego Akacza i nową MK, którą tutaj możecie sobie zobaczyć, to jeszcze sobie zdążyłem na kapsułki kupić i takim cudem już przesrałem wszystko. Oj, oj, mogło być glider. Już wcześniej otwierałem, jak ludzie mnie mają na snapie, to mogli zobaczyć, że potrafiałem trochę glitterów, ale w końcu postanowiłem, że wszystko leci na kanał. No nie, no halo, no. To jest już powoli niesprawiedliwe. Ja wyjdę na minusie z tego. Jedna czerwona, jeśli się trafi ta jedna czerwona, no nie, no. Całe moje szczęście poszło dzisiaj, kurde, w glidery przed chwilą. Chciałem powiedzieć rano. I dupa, i dupa. Będę miał teraz wszystkie bronie obklejane. No nie, no halo! Teraz zrobiłem patent z ostatniego odcinka. No jakby się czerwona trafiła, to byłbym zachwycony. Nie, niech będzie czerwona. Kurwa, no drugi raz nie siądzie, drugi raz nie siądzie. No oczywiście, że Big. Muszę sobie jeszcze kupić Dick i będzie, kurde, na broni. Big Dick. No, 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 no nie, no, no. Gaben ze mnie szydzi. Teraz po prostu widzę, jak on sobie siedzi przed monitorem i... <laughs> No. Dobra, przechodzimy do autografów. Autografy są warte dwa razy tyle. No nie, no. Same niebieskie, same niebieskie, no nie, no. No nie, no. Dajcie mi złote, dajcie mi złote. Ja chcę jakąkolwiek złote. Czy to jest warto co najmniej dychę. Daj mi złotą dychę. Lecimy jakąś nie po kolei. Raz. No, no dobra, dobra, jest glider, jest glider. Pierwszy glider się trafił. Proszę bardzo.
No, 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 no! Widzowie. Jak trafię złotą, to nie wiem, to szybki challenge. Jak trafię złotą, to jebnę fikoła na streamie. Albo trafię złotą, robię Twitcha. To sobie założę Twitcha. Woo! Holo! Jest! Jest dobrze, jest dobrze. Tyle może być, zwróciło się. Mam nadzieję. Jak się nie zwróci, to jestem załamany. Ajajajajaj, leci, leci. Przez chwilę myślałem, że to jest ten Gaben. Ojej, oj. To jest Rez. Ryż chyba. Openingi to jest jedna z lepszych i gorszych rzeczy jednocześnie. Bo tak naprawdę zdaję sobie sprawę, że chuja dropnę, ale jednak to robię, bo jest śmieszne. Jak myślicie? Dropnie złote? Dropnie złoto czy nie? Dropnie złote. No oczywiście, że nie. O, Hobbita trafiłem. Poggers. No to dobrze, no to tak się pisze. Ile mi wyjdzie za... Gdzie jest ta, gdzie jest ta? Ile jest Robs Holo warte? Nie pierdol. 35! Poggers! Mamy zwrot, widzowie! Dziękuję wam bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie, widzowie. Trzymajcie się wszyscy ciepło, no i cześć. Mamy profit.